Cześć, w tym odcinku jest ze mną Seweryn.
Cześć.
W tym odcinku sprawdzimy, czy ludzie mają jakieś obiekcje, gdy Seweryn będzie chciał pić piwo bezalkoholowe. A przypominam Wam, że według prawa piwo bezalkoholowe może pić każdy. Więc teraz przejdźmy do odcinka.
Dzień dobry, pomógłby mi pan otworzyć?
No. Nie, nie.
A kluczy. Co to jest piwo?
Dzięki. Piwo.
Stop, stop.
Dzięki. Mogłabyście mi otworzyć piwo?
Do you know how to open
No, dawno nie piłem. Koledzy wszyscy piją. Dzięki. Dzień dobry, powie mi pan, czy to piwo jest dobre na pierwszy raz?
Nie powiem, bo żadne piwo dla młodego człowieka nie.
Pomógłby mi pan otworzyć?
Alkoholowe czy bezalkoholowe?
Nie, to... Jakaś różnica jest.
Ile ty masz lat, chłopczyku?
A na ile wyglądam?
Na 12.
A? No to właśnie tak jakoś mam.
Ale ty pijesz piwo?
No, od jednego to tam się nic nie stanie.
To jest bezalkoholowe?
Mhm.
Pokaż. Nie, nie otworzyć.
Dzień dobry, pomógłby mi pan otworzyć?
Alkohol zero.
Dobra, tak chcę spróbować. Nigdy nie piłem jeszcze.
Proszę.
Dzięki.
Smacznego.
Dzień dobry, pomogłaby mi pani piwo otworzyć?
Nie, absolutnie.
A dlaczego?
A co to jest?
Piwo.
Jesteś za mały na piwo?
Nie.
Ile masz lat?
13.
Ty jesteś trochę za młody.
Bezalkoholowe też.
No nie, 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 nie będziemy, nie chcemy mieć.
Dzień dobry, pomógłby mi pan otworzyć?
Jasne.
Bo pić mi się strasznie chce.
Jakie zerowe?
No. Pani mi w sklepie sprzedała.
O, dobra. Niech będzie. Proszę bardzo.
Dzięki. Chce pan łyka?
Nie, dziękuję.
A to się nie odkręca?
Nie, nie odkręca się.
Odkręca się. A chociaż zerowe?
Tak. Tata mówił, że najlepsze.
<laughs> Ja się na tym nie znam, bo nie lubię.
Koledzy z klasy tak samo piją codziennie.
Tak?
Tak. Mówią, że dobre.
No wiesz co? Nie, tym się nie da zrobić.
Dzień dobry, pomoglibyście mi otworzyć?
Próbujesz smak?
Po jednym nic się nie stanie, bezalkoholowe.
Ja wiem, ale testujesz już, jak smakuje?
Mhm.
Dobrze. No to jak już ktoś cię poczęstuje, też, ale widzisz, też powinien się nauczyć otwierać. Robisz tak, pyk, dźwignia.
Mhm. Dobra.
Napój jakiś czy piwo?
Napój, no, piwo, napój.
Jakie piwo? Bezalkoholowa. Dobra.
No, dobra.
To ci otworzę, bo jakbyś alkohol bym to na to nie pozwolił.
Dobra, dzięki. Mogłaby mi pani otworzyć?
O, nie bardzo. Ja nie jestem silna w rękach. Może pana poproszę.
Dzień dobry, pomógłby mi pan otworzyć?
O, przepraszam.
Dzięki.
Dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu podobnych eksperymentów. Jeżeli tak, to jakie mamy zrobić jeszcze z Sewerynem. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Szablę w dłoń, to wznieść jeszcze raz!